Posiadasz uczulenie na produkty pochodzenia pszczelego, ten produkt nie jest dla Ciebie. Od razu o tym mówię. Ale na przykład jeżeli nawet produkt nie jest dla Ciebie, to może dla Twoich bliskich będzie idealny, ponieważ to nie jest zwykły kosmetyk. To nie jest taki kosmetyk, bo kosmetyk, żeby sobie tylko i wyłącznie był, tylko jest to mega intensywna kuracja w malutkiej buteleczce, dostarczenie skórze cennych substancji aktywnych dla każdego typu skóry, zapewnieniu jej błyskawicznej regeneracji. Tak naprawdę skóra zaczyna się odbudowywać w ciągu kilku chwil. Po kilku minutach od aplikacji już czujecie niesamowite zmiany na skórze. No i to będzie postępowało. To jest treatment, który używacie w sytuacjach podbramkowych, czyli BHL jest rozwalona, skóra jest podrażniona, skóra jest zaczerwieniona, skóra jest zaogniona na retinizacji. Macie wysyp na przykład detoksykacyjny, macie wysyp poretinoidalny, macie wysyp pokwasowy. No ten produkt jest ratunkiem na wszystkie problemy skóry. Tak mogę to otwarcie powiedzieć, na wszystkie problemy skóry. Aczkolwiek nie jest to produkt do ciągłego użytku, że się go używa 365 dni w roku. To jest takie dostarczenie szotowe skórze uderzeniowej dawki substancji aktywnych do rozwiązania problemu i problem się rozwiązuje, produkt odstawiacie. Także witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z cudem kosmetycznym, z takim bardzo intensywnym treatmentem do skóry każdego typu. Naczynkowa, wrażliwa, nadreaktywna, z trądzikiem różowatym, z łojotokowym zapaleniem skóry, z atopowym zapaleniem skóry, trądzikowej, łojotokowej, z rozwaloną BHL, pozbawioną BHL, w trakcie wysypu poretinoidalnego, w trakcie wysypu pokwasowego, w trakcie wysypu detoksykacyjnego. Jeżeli chcecie działać odmładzająco, bardzo silnie zastymulować produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, fibroblastów. Chcecie bardzo silnie nawilżyć skórę. Chcecie bardzo silnie naprawić zniszczenia w waszej skórze. Chcecie silnie naprawić barierę lipidową. Chcecie zredukować podrażnienie, nie załagodzić, zredukować podrażnienie, rumień, świąd, zaczerwienienie skóry. Chcecie pozbyć się wielu problemów skórnych i nie jesteście uczuleni na produkty pochodzenia pszczelego, no to ten produkt, który Wam dzisiaj zaprezentuję, polskiej firmy, taki shot po prostu dla skóry jest dla Was odpowiedni. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mechanizm działania produktu, jak i również prawidłowe jego używanie, żeby później nie pojawiało się miliard pytań, jak go używać, z czym mogę go połączyć, czy mogę go połączyć, czy nie mogę go połączyć. Wystarczy film obejrzeć do końca, wszystko będzie przekazane. Także nie przeciągając, dzisiaj pogadamy o przełomowej technologii, o bardzo minimalistycznym, a zarazem bardzo silnym produkcie. Jest to marka Korana, polska firma, nie wszystkie produkty mają z dobrymi składami, bo w niektórych jest SLS i alkohol denat, aczkolwiek dzisiaj o tym pogadamy. Ja tą markę Wam pokazywałem swojego czasu już na rolkach shorts z miesiąc, półtora miesiąca temu, chyba coś koło tego.
Ten produkt wygląda tak. I jest to API program, koncentrat propolisowy z kwasem hialuronowym. SOS dla skóry problematycznej. 95% ekstraktu z propolisu. Dlatego mówię, jeżeli macie uczulenie na produkty pochodzenia pszczelego, zapomnijcie o istnieniu tego produktu, nie jest on dla Was odpowiedni. Producent mówi nam tak. Koncentrat propolisowy to ratunek dla osób, które zmagają się z uciążliwymi problemami skóry twarzy i ciała. Koncentrat zawiera aż 95% propolisu, substancji o silnych właściwościach przeciwzapalnych, antybakteryjnych, przeciwgrzybiczych. Doskonale wspomaga terapię problemów skórnych, takich jak trądzik, otarcia skóry, usprawnia regenerację, zapewnia skórze dodatkową, naturalną ochronę. Działanie koncentratu wzmacnia kwas hialuronowy, jeden z najlepszych składników o działaniu nawilżającym. No zaraz o tej kwestii też pogadamy, bo tutaj się zgadzam z Koraną, aczkolwiek w 20%, ale zaraz o tym pogadamy. No i co oni jeszcze nam tutaj piszą? Ogólnie tak w reasumacji. Propolis to jedna z najcenniejszych substancji pochodzenia pszczelego, to esencja najlepszych naturalnych składników zamkniętych w żywicy drzew i krzewów. Propolis zawiera kilkaset cennych, naturalnych substancji o szerokim spektrum działania. Właśnie dlatego od wieków jest używany w medycynie i kosmetyce jako surowiec o silnych właściwościach regenerujących, ochronnych, antybakteryjnych, przeciwgrzybiczych i przeciwzapalnych. Ogranicza rozwój szkodliwych drobnoustrojów i łagodzi problemy skóry trądzikowej. W propolisie znajdziemy ważne dla prawidłowego funkcjonowania skóry witaminy i minerały. INCI tego produktu opiera się na trzech składnikach: propolis ekstrakt, propylenglikol transporter przenikania i sodium hyaluronate, czyli hialuronian sodu. No i teraz tak, zanim przejdziemy sobie do głównej analizy, to teraz tak Wam powiem odnośnie tego kwasu hialuronowego, co przed chwilą Wam powiedziałem, że zgadzam się z Koraną w kwestii 20%. Kwas hialuronowy, wiemy, to jest bójda na resorach, jeżeli chodzi o przenikalność w skórę. On nie wnika, nie przedostaje się w głąb skóry. Kwasem hialuronowym w kosmetykach nie dostarczymy niedoboru kwasu hialuronowego w skórze, aczkolwiek kwas hialuronowy nawilża powierzchownie, czyli tutaj, i jest świetnym transporterem przenikania dla innych substancji aktywnych. Czyli pomimo tego, że on sam nie wnika w głąb skóry, pozwala innym składnikom wniknąć głębiej. Także to jest super sprawa. I to chciałem Wam powiedzieć właśnie na temat kwasu hialuronowego. Produkt sam w sobie wygląda tak. To jest taka mała, czarna buteleczka, no jak na szota i koncentrat przystało. Oczywiście z pipetką. I ja nie rekomenduję używać tego preparatu w dziennej pielęgnacji. Dlaczego? Już Wam właśnie pokażę, tylko sobie odsłonię trochę rączkę. Dlaczego ja go nie rekomenduję stosować w dziennej pielęgnacji.
Ze względu na kolor. Kolor jest taki ciemno-złotawo-pomarańczowy, taki bursztynowy, bardzo, bardzo intensywny. No jak na propolis przystało. I po aplikacji skóra nie jest mocno zabarwiona, aczkolwiek jest. Jest. Późniejsze nałożenie kremu do twarzy osłabia, tak naprawdę każda kolejna warstwa nałożonych kosmetyków osłabia ten kolor na skórze. Czyli im więcej kosmetyków po nim położycie, tym bardziej jaśniej na waszej twarzy będzie. Zapach specyficzny, typowo propolisowy, bez żadnych tutaj zbędnych dodatków. Także takie zabarwienie na skórze zostaje, ale jak na to ja tutaj nałożyłem na tą partię za dużo tego produktu, aczkolwiek każda kolejna warstwa kosmetyku później zaaplikowana osłabia ten kolor. Finalnie on znika. Konsystencja jest taka żelowo-kleista lekko, ale to się fajnie wchłania w skórę, nie pozostawia żadnej tłustej, lepkiej warstwy. I teraz tak, ten produkt może być łączony ze wszystkim, z czym Wam się podoba. Jeżeli chcecie łączyć go z peptydem miedziowym, to peptyd miedziowy pierwszy, propolis drugi, później krem. Jeżeli chcecie go łączyć z ceramidami, to najpierw propolis, później ceramidy, później krem. Jeżeli chcecie go łączyć z peptydami żelowymi, peptydy żelowe, propolis, krem. Jeżeli chcecie łączyć go z peptydami emulsyjnymi, to propolis, peptydy emulsyjne, krem. Jeżeli chcecie go łączyć z peptydami w kremie, no to wiadomo, propolis and krem. I teraz tak, można go używać solo jako serum, można go zamknąć od razu kremem, można używać go z innymi preparatami, poza retinoidami i kwasami złuszczającymi, bo na te substancje nie nakładamy nic. Także jak najbardziej. I to nie jest produkt, który używa się przez cały, cały rok. Jest to taki shot dla skóry, który używa się w przypadku szybkiego doprowadzenia skóry do porządku. Kiedy chcecie skórę szybko doprowadzić do pionu, do porządku. On się łączy z ceramidami, świetnie się uzupełniają, z peptydami. No to jest po prostu rewelacja. Przy tym produkcie jak najbardziej, to też bardzo ważne, można go używać w ciąży i w trakcie karmienia piersią. To też od razu tutaj trzeba powiedzieć. Bardzo mocno naprawi barierę lipidową, złagodzi rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie, zredukuje, mocno nawodni skórę, zadziała przeciwzapalnie, zredukuje zmiany trądzikowe, jak i również wpłynie korzystnie uzupełniająco na terapię retinoidami bądź kwasami. Osoby, które są w trakcie leczenia dermatologicznego wewnętrznego, np. izotretinoiną doustną, czyli retinoidami doustnymi, również mogą na twarz aplikować ten koncentrat propolisowy, aby właśnie zmniejszać dyskomfort w wyniku dermatologicznej kuracji doustnej, jak i również przyspieszając ogólną regenerację skóry. To dzięki temu produktowi jest w pełni możliwe i jak najbardziej to działanie jest. Technologia i formuła rewelacja. 95% propolisu to jest dawka uderzeniowa dla skóry, to jest taki shot, to jest taka Kroplówka kosmetyczna dla skóry. To jest po prostu szybkie przenikanie, szybkie działanie, szybkie efekty, szybko zauważalne rezultaty. Ten produkt ma się skupić na wszystkich problemach skóry w celu naprawy, odbudowy, regeneracji. On ma to zrobić i dziękuję, do widzenia. Używany na skórze bezproblemowej będzie wykazywał właściwości odmładzające i nawilżające. A na skórze z problemami, czyli BHL rozwalona, odwodnienie, przesuszenie, trądzik, wysypy, to będzie skutecznie redukował te problemy. Produkt kupisz online na stronie Korany za 33, jak dobrze pamiętam, złote. Mogę wprowadzić tylko w błąd, bo nie pamiętam, ale wszystko Wam podlinkuję w opisie na dole. Jest to koncentrat świetny. No i tutaj mam go na dłoni, no to widzicie, on jest zabarwiony. Skóra jest zabarwiona, aczkolwiek teraz jak on mi się wchłonął, bo na tą partię nałożyłem go za dużo, nałożę sobie jakikolwiek krem, żeby Wam właśnie pokazać, że później się ten kolor osłabia. Nakładam tutaj na przykład Pyunkang Yul krem Atopantenol Ceramid Balm. Także zaraz Wam pokażę, że przy każdych kolejnych warstwach kosmetyków ten kolor się osłabia. Także tutaj nie ma żadnego problemu, tylko rozniosę, rozprowadzę. A ten krem z Pyukanga sam sobie jest też takim kremem wodnym, więc on tutaj... I macie po pierwszym kroku pielęgnacji, no widać, że ten kolor już jest jaśniejszy, tak, po tym kremie. A jak nakładacie więcej warstw, to z perspektywy stosowania wielu warstw ten kolor finalnie na waszej twarzy zniknie. Ja propolis nakładam z peptydem miedziowym, czyli peptyd miedziowy, propolis, później na to ceramidy i później na to krem i finalnie moja buzia już nie jest zabarwiona. Jak nakładam krem, to tylko widzę, że ten krem lekko zmienił kolor na taki brunatny, ale jak już go wmasuję w skórę, to już nie ma żadnego śladu i żadnego zabarwienia na skórze. Także finalnie produkt naprawdę robi robotę. Produkt jest cudem, produkt jest hitem, propolis ogólnie działa anti-aging, bardzo mocno naprawczo, regeneracyjnie, stymulująco. Bierzcie, naprawdę bierzcie, jeżeli go potrzebujecie, bo to nie jest serum takie sobie o zwykłe, to jest taki shot, to jest taka kroplówka kosmetyczna, po prostu ma coś zrobić szybko na cito, natychmiast naprawić, odbudować, zregenerować i jabada i do przodu i tyle w temacie. Powiem Wam tak, ja aplikuję ten produkt pod oczy, nic złego się nie dzieje, a wręcz przeciwnie, mam efekt botoksu na skórze wokół oczu po tym, aczkolwiek kwestia indywidualna, czy Was nie będzie drażnić, czy też nie. Musicie sprawdzić to już na własnej skórze sami. Działanie produktu, cudo. Cud kosmetyczny to jest taki shot. W przypadku jakichkolwiek problemów skórnych koniecznością jest wdrożenie go do swojej pielęgnacji. Działanie jest efektywne, aktywne, zauważalne już po kilku minutach, no po prostu produkt robiący robotę.
Także gorąco Wam go polecam. Jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, kciuk w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w następnych filmach na moim kanale już niedługo. Wysyłam dobrą energię. Kocham Was bardzo. Dziękuję. Trzymajcie się.